Dzień dobry Państwu. Dzisiaj wtorek, 8 dzień października. Wczoraj minęła rocznica tej akcji Hamasu wobec Izraela, która stała się okazją do protestów antywojennych. To głównie koncentrujących się na tym, co stało się później, to znaczy całej tej akcji odwetowej, stosowania zbiorowej odpowiedzialności i tak dalej przez Izrael na Palestyńczykach. Ale w zasadzie chciałem nie o tym dzisiaj mówić. O tym Państwo na pewno mają wiele informacji, mogą sobie sami wyrobić zdanie. Natomiast proszę zwrócić uwagę na jedno. Jeżeli widzimy niesprawiedliwość, jeżeli widzimy, że coś się źle dzieje, jesteśmy o tym święcie przekonani, że to się źle dzieje, to proszę Państwa, powinniśmy reagować, protestować, mówić o tym, starać się temu zaradzić. To jest tak, jak widzimy kogoś, kto wymaga pomocy, na przykład tonie. Jeżeli go nie będziemy ratować, to proszę Państwa, to nie zmieni tylko jego życia, bo tonie, ale zmieni przede wszystkim nasze życie. Jeżeli nie reagujemy na zło, na niesprawiedliwość, jeżeli nie dajemy pomocy, której od nas się oczekuje innym ludziom, to znaczy, że sprzedajemy człowieka w nas samych. To znaczy, że będziemy musieli później jakoś sobie racjonalizować te działania, te zaniechania, których się dopuściliśmy. Tak to wygląda, że mamy coś takiego w środku jak sumienie. To sumienie widzi i rozpoznaje, kiedy dzieje się niesprawiedliwość, widzi zło, widzi ludzi, którzy się zachowują nie tak jak trzeba. Oczywiście my sami też zachowujemy się nie tak jak trzeba, to jest osobny temat. My, chrześcijanie, mamy od tego spowiedź, różne inne rzeczy. W każdym razie nie bójmy się solidaryzować, bo przynajmniej to jest ta najmniejsza rzecz, jaką możemy zrobić, ta najmniejsza pomoc, o której możemy udzielić. Mówić o tym, nie bać się mówić o tym, być w zgodzie z samym sobą, jeśli chodzi o cenę tego, bo to jest trudno w dzisiejszych czasach. Dlatego, że no cóż, jest środowisko, pracujemy w jakiejś korporacji, gdzieś tam mamy znajomych, którzy inaczej myślą na przykład. Proszę Państwa, zawsze bądźmy w zgodzie z sobą. Być w zgodzie z samym sobą to jest pokój serca. To jest coś takiego, że przestajemy się bać świata, bo to po jakimś czasie rodzi swego rodzaju nawyk.
I ja myślę, że tego powinniśmy uczyć przede wszystkim nasze dzieci, żeby nie bały się mówić tego, co myślą, żeby nie bały się solidaryzować i popierać z tymi, którym dzieje się zło. Taki jest mój wniosek, moja obserwacja z tych właśnie demonstracji, które ostatnio się tutaj odbywały. Widzimy w naszych sercach, widzimy naszymi sumieniami, kto dopuszcza się gwałtu, kto dopuszcza się zła. I nie bójmy się tego mówić. Pomimo wszystko, pomimo właśnie tych uwarunkowań, w których jesteśmy. Bardzo dobry wywiad, pouczający, przeprowadził Tucker Carlson z Elonem Muskiem. Elon Musk mówi tam po prostu to, co myśli. Tak myślę. To widać z tego. Naraża się bardzo wielu osobom. Mówi tam rzeczy, które wielu ludziom mogą się nie podobać, ale mówi to szczerze. I można by było powiedzieć, o, on jest praktycznie najbogatszym człowiekiem na świecie, może tam drugim, nie pamiętam. Wszystko zależy od ceny akcji. Ale jemu nikt nic nie zrobi. To, proszę Państwa, nie do końca jest prawda. Każdy ma swoje uwarunkowania. O czym powiedział sam Elon Musk. Powiedział, że jak ta druga strona wygra w wyborach amerykańskich, no to on może się liczyć z więzieniem. To jest o tyle ciekawe, że właśnie wybory, które dzisiaj mamy, ale nie tylko w Stanach Zjednoczonych, okazało się, że takie wybory były również w Polsce. To były wybory między bolszewikami, rewolucjonistami, globalistami, a tymi, którzy jeszcze chcą gdzieś tam działać w ramach ancien régime, w ramach tego, co do tej pory było dla nas wartościowe. Wolność, demokracja, prawo do wolności wypowiedzi, do wolności ekspresji. Dzisiaj to się wszystko zmienia i to zmienia się na naszych oczach. Także dzięki Panu Bogu, że znalazł się taki człowiek jak Elon Musk, bo on inspiruje innych i pokazuje innym, że co się w życiu liczy, że nie tylko pieniądze. Pieniądze są środkiem. Im się ich więcej ma, tym się jest bardziej odpowiedzialnym za to, co się z nimi zrobi. To jest tak jak z tą przypowieścią o talentach, którą wszyscy, przynajmniej raz w roku, my wszyscy katolicy, chrześcijanie, którzy chodzimy do kościoła oczywiście, przynajmniej raz w roku w postaci kazań Ewangelii słyszymy. Proszę Państwa, Tak jak powiedziałem na początku, jeżeli widzisz zło, to przynajmniej, jeżeli nie jesteś w stanie mu zaradzić, jesteś bezsilny, krzycz, protestuj, mów o tym, że to jest zło. Bo jeżeli nie będziesz nazywał zła złem, to tu zostaniesz odmieniony. A oczywiście z wszystkiego można powrócić. Jest droga powrotu z tej odmiany. Można się nawrócić z każdej drogi złej, ale po co w nią chodzić? Tyle na dziś. Mówię Andrzej Kumorz. Do następnego razu.